PiS wraca do proponowanych kilka miesięcy temu zmian restrukturyzacyjnych w przedszkolach. Zdaniem radnych Prawa i Sprawiedliwości jedynym sposobem na załatanie dziury w finansach oświaty jest cięcie etatów pracowników niepedagogicznych w przedszkolach.
My od początku byliśmy zwolennikami konsolidacji i powiem Państwu tak, naprawdę gdy Państwo sięgną dzisiaj do protokołów, to że zagłosowaliśmy za uchwałami intencyjnymi 4 przedszkola plus po 15 filii do każdego, to jest jedna rzecz. My mówiliśmy i tak cały czas nieprzerwanie, naprawdę proszę sięgnąć do protokołów z komisji, mówiliśmy jasno, utwórzmy zespół administracyjno-księgowy, który będzie w całości obsługiwał przedszkola przy zachowaniu tego właśnie systemu, czyli redukcji pewnych kosztów po stronie niepedagogicznej.
Zdaniem PiSu nie ma potrzeby, by każde przedszkole miało samodzielną księgową, która zdaniem radnych generuje dodatkowe koszty.
Mieszkam we wspólnocie mieszkaniowej, gdzie jedna pani rozlicza czynsze z 5 albo 6 wspólnot 40-mieszkaniowych. Czyli jeśli jedna osoba jest w stanie, nie wiem, rozliczyć 200-300 mieszkań w skali miesiąca, no to naprawdę nie ma problemu, żeby ktoś... I to jest daleko więcej, tak? Bo to są księgowania, rozliczenia osobno opłat za śmieci i wszystkiego po kolei. To jest rzecz niesłychanie, przesadzam, tak? Niesłychanie, ale dużo bardziej skomplikowana niż naliczenie opłat za przedszkola i rzeczywiście księgowanie tego.
Prawo i Sprawiedliwość winą za złą sytuację finansową szczecińskiej oświaty obarcza rząd. Zdaniem radnych PiSu obietnice subwencji przedszkolnych były jedynie pustosłowiem, które teraz odbija się niekorzystnie na budżetach samorządów.
Czy pan premier kłamie, czy nie kłamie, czy mija się z prawdą? Czy te obietnice, które rzucane są bardzo swawolnie, są potem realizowane? Czy można zaufać rządowi, którego najwyższy organ, przedstawiciel wprowadza w błąd samorządy?
Według PiSu cięcia etatów są jedynym sposobem na łatanie dziury w budżecie miasta. Pozwoli to zaoszczędzić niespełna 2 miliony złotych, jednak jak sami przyznają, brakuje 8 milionów. Skąd zatem wziąć pozostałe 6?
Pan premier Tusk swoją obietnicą doprowadził do tego, że będziemy mieli mniej wyremontowanych kamienic, mniej chodników może zrobionych. My nie znamy szczegółów. W każdym razie doprowadził do sytuacji takiej, że stoimy kolejny raz przed faktem już teraz dokonanym całkowicie, że musimy sobie jako samorząd poradzić sami, bo na rząd tak zwany nic nie może, nie ma co liczyć.
Jak zapewniali radni Prawa i Sprawiedliwości, oszczędności chcą szukać w obszarach, które nie wpłyną na jakość sprawowanej w przedszkolach opieki. Nie poprą również podwyżek ani prywatyzacji przedszkoli. O tym, jakie kroki podejmie samorząd w kwestii szczecińskiej oświaty, dowiemy się pod koniec roku, kiedy przedstawiony zostanie budżet na rok 2013.